Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Zenek, a to jest World of Tanks Generals, karcianka, która jakiś czas temu miała swoją premierę. E, karcianeczka osadzona w realiach drugiej wojny światowej. Ja jakieś kilka miesięcy, bodajże jakieś pół roku temu, siedem miesięcy temu nagrywałem jakiś filmik taki, e, taki rzut okiem o tej karciance. E, teraz e, parę osób do mnie napisało, czy, czy bym w nią nie zagrał. Ja jakiś czas temu założyłem sobie konto na Wargamingu, e, więc, więc coś tam nawet w tą karciankę pograłem. E, no i teraz dostałem jakieś tam wiadomości od osób, czy bym nie chciał czegoś nie nagrać, czy bym nie wrócił do tej karcianki, czy bym czegoś tam o niej nie powiedział, czy nowego. No, postanowiłem nagrać taki odcineczek, powiedzmy taki testowy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. <clears throat> Karciankę już jakiś czas temu testowałem, e, nagrywałem z niego jakiś taki krótki let's play, znaczy chyba taki jeden pojedynek. Eee, jakiś czas temu też sobie tak się zalogowałem for fun i po prostu chciałem sobie zobaczyć, jak ta karcianka się rozwija. Nie wiem, czy ona miała jakieś dodatki, czy nie. Może jest ktoś na kanale, kto w nią pyka jakoś, to chętnie bym jakiś e, sensowny komentarz przeczytał na temat tej karcianki, czy ona miała jakieś dodatki, czy coś takiego. Mm, teraz tak, zobaczę sobie, znaczy w tym odcinku będę chciał rozegrać po prostu pojedynek e, jakiś. Ja jakiś czas temu mówiłem, jakieś się logowałem, nie nagrywałem nic z tego, po prostu się logowałem i sobie w nią gierczyłem od czasu do czasu, tak? Mam jakiś nawet sensownie deck złożony. Już nie będę tu się rozwijał i gadał na temat tego decku, bo e, jeżeli ktoś w nią gra, to i tak te pewnie uzna ten deck raczej za słaby, a jeżeli ktoś nie gra, e, no to nie chce mi się szczerze mówiąc tutaj nawijać. To są po prostu czołgi, mamy czołgi, ewentualnie jakieś, ale jakąś artylerię e, i zagrywamy sobie ją na pole bitwy. One, te czołgi przy okazji generują nam jeszcze jakieś surowce, e, dzięki czemu możemy zagrywać coraz silniejsze czołgi, które będą nam generowały coraz więcej surowców i dzięki temu będziemy mogli zagrywać coraz silniejsze <laughs> czołgi. I to takie w kółko zapętla wszystko. Poza tym dostałem nową kartę, to jest najlepsze. Śnieżny czołg. Zalogowałem się i dostałem coś takiego, zabawny czołg taki zimowy. Czyli tak jak widać, gierka jest cały czas rozwijana. Twórcy bawią się, powiedzmy, tematem, dodając takie zabawne karty jak śnieżny czołg właśnie. E, więc wygląda to nawet spoko. No, moja talia składa się na chwilę obecną z trzydziestu kart. Maksymalnie można mieć chyba trzydzieści albo i więcej. E, nie wiem. Nie sprawdzałem. No, mam trzydzieści na trzydzieści w każdym bądź razie, więc sobie zagramy tą talią. E, ja jakiś czas temu nią pykałem i ona była nawet skuteczna. To jest taki mid-range'owa talia trochę. Więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Tak jak mówię, to ten odcinek to będzie taki po prostu przypomnienie tego, jak w to się gra. Ewentualnie, jeżeli ktoś oglądał kiedyś tam te moje odcinki, ja je nagrywałem, tak jak powiedziałem na wstępie. O, jaka pani. Ja je nagrywałem na... Ja je... Okej, więc na dzień dobry mamy pięć surowców i mamy ogólny czas gry, tak jak widać, czternaście minut, czy tam te piętnaście minut na rozegranie. Mamy pięć surowców i tych surowców pięć zawsze mamy, więc możemy sobie zagrać jakieś czołgi, które będą nam generowały dodatkowe surowce, tam ropę czy cokolwiek.
Zagramy sobie może jakieś agro. Coś takiego. I coś takiego. Teraz tak, czy ja tym sprzętem mogę się przesunąć? Mogę. To przejedziemy sobie tak. Zaatakujemy naszym centrum dowodzenia, bo ono może atakować i lecimy. Tutaj są jakieś dodatkowe rzeczy, które możemy zagrywać. Ale ja jakoś niespecjalnie lubię bazować na tych kartach, które tutaj się zagrywa. Są jakieś twoje oddziały, moje oddziały, cały czas to są moje oddziały, jakiś zwiat, coś innego, jakaś łączność, jakieś dopałki chyba do ataku. No ja wolę szczerze mówiąc tutaj bazować na czołgach. Pytanie, czy ten pierwszy mulligan można w ogóle odrzucić, czy to dostajemy takie karty, jakie mamy i nic więcej z tym nie możemy zrobić? Okej, co mi tu zagra? Coś takiego i coś takiego. Nie wiem, czy ja błędu tutaj nie popełniłem, tak szybko podjeżdżając pod tego czołg. Nie wiem, czy on może teraz atakować mnie, czy nie. Co jest teraz? Moja tura? Nie. On sobie przydzwoni mi tutaj. Przydzwonił w moje te centrum dowodzenia. No dobra, to mój czołg się chyba złożył. A tym chyba powinien podjechać tutaj, no to chyba trochę błąd zrobiłem. To jest tak, ile mam? Sześć surowców, tak? Czy ja za szóstkę mogę coś zagrać fajnego? Chyba niespecjalnie. Ten ma dwa trzy, to szału nie robi, szczerze mówiąc. Aha, nie mogę strzelać, bo muszę mieć podgląd na tego czołgi, czyli jeden z moich, jedna z moich jednostek musi się znajdować obok jego jednostki. Więc mogę atakować tylko... A, tylko do jego centrum dowodzenia. Mam tu coś, co generuje dwa surowce? Dwa litry ropy? <laughs> Chyba niespecjalnie. Dobra, zagramy sobie tego zioma tutaj. A, tym mogę podjechać tu. Dobra, coś takiego. Dwa, trzy, dwa, trzy. To dźwiękniemy temu. Bo mi podziękował. Okej. Aha, ten jest czołg średni bodajże, tak? Czołg średni mogą poruszać się raz na turę w dowolnym kierunku. Okej, a ten? Czołg lekki poruszają się dwukrotnie w czasie tury lub po przekątnej. Poruszają się dwukrotnie w czasie tury lub po przekątnej. Aha, czyli on po przekątnej. Może również ruszać się jedno pole w bok oraz po umieszczeniu. Aha, czyli po umieszczeniu na polu bitwy chyba. Trochę takie śmieszne tłumaczenie. Niedokładne trochę, jak mi się wydaje. Ja dawno w tą gierkę nie grałem, więc wybaczcie, jeżeli będę trochę lamił. E, I tak tutaj czytał sobie te opisy tych kart. Zresztą to nie, nie jest nic tam nadzwyczajnego. To, ten, ten, ten deck, który mam złożony, to jest raczej taki prosty midrange tak naprawdę i to tyle. Nie ma tutaj żadnych zagwozdek. Jest parę jakichś rozkazów, które tak naprawdę są zaklęciami, można powiedzieć. Taki rozkaz to jest, działa jak zaklęcie, <laughs> powiedzmy. Rzucamy takie zaklęcie i po prostu nasi żołnierze tańczą i takie inne rzeczy robią, tak? No, żołnierze, nasze czołgi powiedzmy tutaj. Żołnierzy raczej nie mam w tym, w tej swojej talii.
Okej. Ten otrzymał strzała, ten tą dwa siedem. Zobaczymy, co on zrobi. On ma tu jakiś lekki czołg. Ten drugi to też jest chyba lekki czołg. Tak, dwa, dwa lekkie czołgi gościu sobie zagrał. Szkoda, że ten nie ma trzech punktów ataku. Okej, ma zero surowców. E, no i generuje dziewięć. No to ładnie, trzeba się czegoś pozbyć. Tym mogę ostrzelać tego, a z H Q mogę ostrzelać tego. Dobra, to tyle w temacie. No to jest, jak widać, atak, to jest ich e, siła. O, może mogę dwóch zniszczyć. Chyba. Albo i nie mogę. Bo on mnie porobi jakimś tutaj typkiem. Co to jest? Niszczyciel dwa do przyrostu zasobów. Ej, say what? Dobry ten czołg. Troszkę mnie tutaj przeraszował, że tak powiem. Czołg średni. Dobra. jeden dziewięć dwa siedem. To też jest czołg średni? No to wygląda. Dobra, to zagrajmy go tak. Tego się pacnie. Tego też się pacnie. No i to tyle w temacie chyba. Mam ile? Zero surowców, w następnej turze będę miał sześć. Dobra, zobaczymy, czy on przeżyje. No powinien przeżyć, ma siedem punktów życia, jeden punkt ataku. Ten ma z kolei trzy punkty ataku i generuje mu dwa surowce. A więc trochę taki silniejszy. Znaczy przynajmniej ten atak, bo mój ma więcej punktów życia. On to jakieś agro gra straszne. Same lekkie czołgi zagrywa. Zobaczymy, czy mu to wyjdzie na zdrowie. To jest życie naszego dowództwa. Moje ma szesnaście, jego też ma szesnaście. Okej, tego mi tutaj oklepał. No trzy H P mu zostało, trochę niefajnie. A mojemu jeden. <laughs> Albo i zero. Okej, to się złożył. No i najgorsze jest tak, jak przeciwnik zajmie nam tutaj te polo, na które możemy zagrywać czołgi. To wtedy mamy lekki rebus. Ja z tym wyjadę, to jest średni. Czy czołg ciężki? Nie, ciężki, oh shit. Ten jest średni? Tak. To tym chyba wyjadę i będę mógł zaatakować nim, tak mi się wydaje. To zaatakujemy tego i później jeszcze ostrzelamy go dowództwem. No i to będzie chyba git. Dobra, czy on kończy tę turę? Okej, skończył. Trzy. Albo tym wyjechać zaraz, ten mu generuje. Którym wyjechać? Ten dwa siedem czy ten trzy pięć? Chyba ten dwa siedem wyjadę. Tylko że on oddał strzał. Taki sodwet. Dobra. Skończymy turę, <clears throat> żeby nam czas nie uciekał. Mam jeszcze jedenaście minut pięćdziesiąt pięć sekund na całą tą rozgrywkę. Ten czas jest liczony tak jak podczas turniejów szwajcarskich, z tego co widać. Po prostu jest jakiś ogólny czas i tyle. Na rozegranie tego wszystkiego.
Nie ma czasu na turę. Może to i dobre rozwiązanie na, na pojedynczą turę, że tam tak jak w docu dwie i pół minuty. Może to i dobrze? Zobaczymy. To jest tak, tego mogę zabić. Trójkę mogę wyrzucić, tego mu porobić. Pytanie, czy on coś za te cztery zagra. Jak nic nie zagra za cztery, no to może być spoko. Co mi tu zagrał? Wyleczył sobie dowództwo. No dobra, nie wiem, czy to było takie dobre. A, jednak zagrał, ale jeden trzy, o Boże, ale Combat Car, taki samochód zwiadowczy. Czołg lekki, aha. No dobra, to tą trójkę wyrzucimy. To jest chyba czołg średni, więc będzie mógł atakować. Ale chyba zrąbałem. Straszliwie zrąbałem. No powinienem go zagrać tu. Come on. No nie wierzę, serio? O Boże. Myślałem, że będę mógł go przesunąć, ale się pomyliłem. No zjebałem troszeczkę. Bo powinienem go zagrać tutaj, mógłbym tego ostrzelać jeszcze przy okazji. Z mojego dowództwa. No tak, ono mi tu podjedzie i bombę sprzeda temu. Poza tym ma jeszcze jeden surowiec więcej. Pytanie, czy go jakoś spożytkuje. Za trójkę? Combat carem? Okej, żegnam. Aha, bo ten mu nie generował surowców, to wolał tego poświęcić. No dobra. W sumie ma to, ma to ręce i nogi. Zobaczymy, czy ten podjedzie. Ja mam same takie wielgachne czołgi, tak jak widać, bo że ten jest ciężki czołg, tylko że wymaga sześciu surowców. Potrzebuję coś, co ten... Wycofał się, ale troll. No dobra. To ja sobie zagram tutaj swojego koksiurka. Ostrzelamy mu to. A, i let's go. No mam sześć surowców teraz, więc mogę zagrać sobie ten T trzydzieści pięć jeden. No to jest naprawdę masakrator. E, trzy punkty ataku, dziewięć punktów siły. Niezły, ciężki czołg. No byleby ten gościu mi przeżył, tutaj będzie fajnie. Pytanie, co to robi? Dwa do siły oddziału. A jakiego oddziału? No. Mój ruch? No i to git. Nie wiem, co ten kolot tworzy, ale trochę... Za trójkę? Mam coś za trójkę jeszcze? Nie, dobra, zagramy sobie ten ciężki czołg. Okej, tak. I let's go, skończymy. No nice, teraz mam ile? siedem surowców, tak? Mogę coś, mogę ten, ten ciężki czołg sobie zagrać? To jest ciężki? Czołg ciężki, tak. Czołg ciężki i tego chyba lekkiego, tak? Jeden czołg lekki mogę zagrać. Nie wiem, czy on nie zrąbał tym. Stracił całą turę, nic nie zrobił tak naprawdę. Bo ja mam za to dwa ciężkie czołgi tak naprawdę na polu bitwy. No to jest już pewna siła, że tak powiem. Więc tak, tym przejadę tu, tym podjadę tu sobie. Będzie git chyba. On ma siedem surowców, zobaczymy, czy coś zagra. Artylerię zagrał jakąś, no okej.
Eee, to cwaniaczek. Ostrzelał mi go jednak. To mam ile? osiem? sześć? Nie, sześć surowców mam. Nie. Miałem siedem. Taki fajny plan. Jezu, to Liberty bym sobie zagrał. O Boże, to by było dobre. Dobra, to zróbmy tak and tak. Czy on odpowie? No niestety odpowiedział. Eee, a co to jest tak naprawdę? Zadaj dwa punkty uszkodzeń wybranej jednostce. Przywróć dwa punkty sztabowi. Hmm. Chyba tak nie zrobię. Zagramy sobie tak. Ciężki czołg jakiś, okej. No dwa surowce mi zostały, dwa many mi zostały, ale nic już z tą maną nie zrobię. <laughs> Dwa many po prostu mi zostały, yo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podjedzie do mnie znowu jakimś lekkim czołgiem. Dostanie w pierdziel? Tak jest! Nie, nie dostanie. A to czemu? Lol? Czemu ja go nie zdmuchnąłem z powierzchni ziemi? Come on. Eee, dobra, czy ja będę miał siedem surowców? Chyba tak. Zostały mu trzy, to zagram sobie to Liberty, ten mega ciężki czołg jakiś. Problem jest taki, że mam tylko siedem punktów życia. Trochę słabiutko. No chyba, że sobie zafunduję to. Za cztery i za trójkę, za na przykład ten lekki czołg albo ten. Okej, zróbmy tak. Podleczymy swoje H Q. Mm, zagramy sobie tutaj ten średni czołg. Przejedziemy nim tutaj. No i mam przewagę chyba, mi się wydaje. <clears throat> Mam osiem surowców w następnej turze, to spoko. Nie wiem, czy wykorzystam wszystkie. Zobaczymy, jaką kartę dostanę. Co mi tu bombarduje mnie czymś, o w mordę jeża. Za siedem to ma trzy. No, zobaczymy, czy uda mu się mnie jakoś tu przyraszować. Zostałem mu trzy many. Zobaczymy, czy za tę trójkę coś zagra. Chyba nie. Dobra, to podjedziemy sobie moim czołgiem tutaj. Sprzedamy temu czemuś bombkę. Porobimy tym. Okej. Dobra, coś takiego. Aha, to jest jakaś taka ochrona. O czemu nie mogę tego użyć? To proszę coś takiego. A, dobra, to nie zostałem damage'u, ale się wyleczyłem. Dobra, mam sześć punktów, cztery many. No to dawaj te trzy szybkie czołgi jakieś, heja.
Okej. Dalej się nie mogę przesunąć już tymi czołgami. No nic, to następna tura. No chyba to wygrałem. Tylko problem jest taki, że mam sześć punktów tylko życia. Pytanie, co on za pięć zagra. Czy w ogóle ma jakiś czołg teraz na ręce? Coś tam ma, jakiś średni chyba czołg to jest. Tak, to jest średni, bo tutaj są te symbole. Dwie takie kreseczki to jest chyba czołg średni. Czy mój odpowie? Czy nie odpowie? No to mam trzy tury. Nie, dwie tury już teraz tak naprawdę. No nie wiem, czy będę w stanie go zabić. Jak to zrobić? Okej, bang tutaj. Ten sobie ginie. Dobra, to teraz wjedziemy tym tu. Tym tu. I za siedem zagramy Liberty. No i ostrzelamy go. No i zostało mu ile? czternaście punktów. No chyba to przegram, szczerze mówiąc, bo teraz mnie zaatakuje. Tego mogę wycofać? Okej, to może go wycofamy. Chociaż nie, to nie będzie najlepsze. Cofnę się tutaj, bo on jeszcze mi coś zagra. Tak teraz nie może nic zagrać. Okej, no będzie strzelał do mojego H Q chyba tylko. Co mu zostało innego? <clears throat> Ja bym tak zrobił. No ma czternaście H P. Zobaczymy. No jeszcze się wyleczy? Serio? No to raczej to przegrałem. Udało mu się, udało mu się mnie przeraszować, szczerze mówiąc. No chyba, że dostanę jakiegoś heala dla swojego H Q. Zobaczymy. No, dwa punkty życia mi zostały. Czy tam trzy pancerze, jak to woli. Eee, czy ja mogę diskartować karty? Mam jedenaście surowców, to fajnie, tylko co to zmienia? Niewiele to zmienia tak naprawdę. Tym mogę sobie wjechać tutaj. Pyk za dwa. Coś takiego. Wow, mogę wszystko zagrać. To fantastycznie, tylko że ginę w następnej turze i to jest taki mały problem. <laughs> Okej, tych mogę wycofać, tak? A nie, niech tam sobie kwitną. No może koleś nie zajarzy, nie zauważy, nie wiem, zobaczymy. <laughs> No jedenaście H P mu zostało. Trochę miał sporo heala w tym deku, szczerze mówiąc. Mówiąc tak już wprost, co on tam miał. Po prostu remontował sobie to swoje H Q. Nie wiem, na co on czeka. Może on nie może mnie zabić? Nie no, H Q może zabijać przecież H Q. Bo jeżeli nie mógłby mnie zabić, to by było zabawne.
Co on tu zrobił? Jeszcze się leczy? No to chyba przegrałem. <laughs> No, co zrobić? Porażka. Ocena minus dwa. Jak to minus dwa? Come on. Co ja to w ogóle zebrałem? Chrysto, doświadczenie za bitwę. Doświadczenie zdobyte, podsumowanie. Jakieś hajsiwko, coś? Hmm, coś w tym stylu. No, więc tak wygląda pojedynek w World of Tanks Generals. Jakiś czas temu, tak jak mówiłem, jakiś czas temu e, tam karciankę wrzucałem, to było jakieś pół roku temu, więc postanowiłem ponownie e, coś z niej pokazać po prostu, bo tam dwie osoby do mnie napisały, czy bym w to nie zagrał. Mówię, no dobra, spróbuję w to zagrać, mam jakieś konto, więc można spróbować. E, można tutaj sobie badać, tak jakby ktoś był ciekaw, co można tutaj badać. Mamy trzy strony, tak jak mówiłem, trzy frakcje. Rosję, a nie, mamy Rosję, nie Anglię, sorry, już pomyliłem, to nie ma Anglii, jest tylko Rosja. Coś tam mówiłem o Anglii chyba. E, więc mamy Rosję, Stany Zjednoczone i Niemców, tak? Ja na razie sobie gram Niemcami, bo to jakoś tak mi najbardziej przypasiły ich czołgi. Ponoć mieli najlepsze w czasach drugiej wojny światowej, więc... <clears throat> czy też w czasie drugiej wojny światowej, więc dlatego wybrałem sobie Niemców. Teraz tu mam jakieś drzewko rozwoju. Możemy sobie badać kolejne, kolejne stadia rozwoju czołgów, czy coś takiego. Tak jak widać, możemy też badać rozkazy kolejne, które będą po prostu takimi bardziej skuteczniejszymi zaklęciami, czy coś takiego. No już nie będę tutaj tego rozkminiał. E, to tak wrzuciłem jeden odcineczek, może, może nagram jeszcze jeden, zobaczymy, może jakieś takie, taki rzut okiem numer dwa, czy coś takiego spróbuję nagrać. Zobaczymy, jak ten pierwszy odcinek się przyjmie i co z tego wyjdzie. To tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie i do zobaczenia.